Od kiedy to wypróbowałam, budzę się wyspana i bardziej zrelaksowana. Weź ręcznik o wymiarach zbliżonych do szerokości drzwi, choć nie musi być idealnie dopasowany. Połóż ręcznik na podłodze i delikatnie wsuń go pod szczelinę drzwi, tak aby po obu stronach było go równo. Starannie zwiń ręcznik w rulon, tak jak pokazano w filmiku. Następnie weź gumki recepturki i zwiąż oba końce ręcznika z każdej strony drzwi. To zabezpieczy ręcznik, aby nie przesuwał się ani nie rozwijał przy otwieraniu i zamykaniu drzwi. Dzięki temu ręcznik będzie dobrze przylegał, tworząc skuteczną barierę przed hałasem i światłem. To prosty sposób na stworzenie bardziej sprzyjającego środowiska do wypoczynku, bez konieczności inwestowania w drogie akcesoria do izolacji. Taki ręcznik eliminuje dźwięki oraz przepływ światła, które negatywnie wpływają na sen. Dodatkowo metoda ta pozwala na łatwe dostosowanie poziomu prywatności i komfortu w sypialni, co sprzyja lepszemu relaksowi i regeneracji po ciężkim dniu. Zimą zawsze trzymam ryż w kieszeni. Wsyp ryż do skarpetki, zwiąż ją na supeł i podgrzewaj w mikrofalówce przez minutę. Schowaj taką skarpetę do kieszeni kurtki. Gdy tylko zmarzną ci ręce, wyciągnij ją i ogrzej dłonie. Ryż długo trzyma ciepło i stopniowo je oddaje, dzięki czemu ręce szybko się rozgrzewają i nie marzną. To idealny ogrzewacz do dłoni, gdy na dworze robi się naprawdę zimno. Nie rób tego, jeśli nie chcesz, aby twoje buty skórzane służyły ci przez kolejne lata. Ten trik pokazał mi mój wujek, który od lat pracuje jako szewc. Buty ze skóry naturalnej, bez odpowiedniej ochrony łatwo chłoną wilgoć, co szybko prowadzi do ich zniszczenia. Jednak mam na to sposób. Do miski dodaj jedną łyżkę szamponu dla dzieci. Jest on delikatny, nie wysusza i pomaga oczyścić powierzchnię bez naruszania struktury. Następnie wlej około 50 ml oliwy z oliwek, która natłuszcza, uelastycznia i chroni przed pękaniem. Dodaj również 50 ml octu. Ocet pomoże zabezpieczyć ją przed wilgocią. Na koniec dodaj kilka kropel olejku lawendowego, który działa antybakteryjnie i pozostawia przyjemny zapach. Całość dokładnie wymieszaj łyżką, aby składniki dobrze się połączyły. Przygotowaną miksturę nałóż równomiernie na buty i dokładnie rozprowadź po całej powierzchni. Pozostaw na 10 minut. Nadmiar zbierz ręcznikiem papierowym. Po kilku minutach sięgnij po wazelinę. Nanieś niewielką ilość patyczkiem do uszu, skupiając się na zagięciach i przesuszonych miejscach. Pozostaw buty na około godzinę, aby skóra mogła wszystko wchłonąć. Na koniec przetrzyj je suchą ściereczką z mikrofibry, aby usunąć resztki i nadać im delikatny połysk. Dzięki tej metodzie zaimpregnujesz buty na wiele kolejnych sezonów.
Włóż banknot w okno, aby sprawdzić, jaki masz tryb. To może uchronić cię przed wysokimi rachunkami. Twoje okno ma tryb letni i zimowy, a zmiana ustawienia śruby odpowiada za docisk skrzydła do ramy. W trybie zimowym banknot zostaje zaciśnięty, a w letnim łatwo go wyjmiesz. Zwiększ docisk na zimę, żeby utrzymać ciepło i obniżyć koszty ogrzewania. Zabierz z domu i spryskaj podeszwy buta. Bez tego nie wychodzę zimą z domu. Zrób to dokładnie, tak aby pokryć całą powierzchnię. Powstanie lekko lepka warstwa, dzięki której podeszwa lepiej trzyma się śliskiego podłoża. Wystarczy zwykły lakier do włosów. To idealne rozwiązanie na oblodzone i mokre chodniki, zwłaszcza gdy musisz wyjść z domu od razu. Pamiętaj, aby regularnie spryskiwać podeszwę. Podczas chodzenia warstwa lakieru stopniowo się ściera. Jest jeszcze jeden sposób, równie prosty i szybki do wykonania. Sięgnij po plastry opatrunkowe. Wystarczą tylko dwa. Przyklej je na podeszwę butów, jednak bardzo ważne jest, w jaki sposób to zrobisz. Układając je w kształt litery X, stworzysz skuteczną podkładkę antypoślizgową. Z drugim butem zrób dokładnie to samo. Pamiętaj o regularnym wymienianiu plastrów, gdy się zużyją lub odkleją. Warto jednak wiedzieć, że podobnie jak przy lakierze, efekt nie jest trwały. Mimo to metoda działa bardzo dobrze i bez problemu wystarczy na krótki spacer albo drogę do pracy. Każdy, kto nosi okulary, dobrze zna ten problem. Zimą, gdy wchodzimy z mroźnego powietrza do ciepłego pomieszczenia, nasze szkła momentalnie pokrywają się parą wodną, która utrudnia zobaczenie czegokolwiek. Jest to również niebezpieczne w wielu sytuacjach. Zimne szkła okularów w kontakcie z ciepłym, wilgotnym powietrzem sprawiają, że para wodna osadza się na ich powierzchni. Problem wynika z nagłej zmiany temperatury. Na rynku dostępnych jest wiele preparatów na ten problem, które zabezpieczają okulary, jednak ich cena często jest dość wysoka. Co więcej, nie zawsze mamy takie preparaty pod ręką w momencie, gdy są najbardziej potrzebne. Pokażę Ci prosty i tani sposób, który sprawi, że Twoje okulary przestaną parować. Wystarczą produkty, które masz już w domu. Nałóż po jednej kropli gliceryny na każde szkło, zarówno po stronie wewnętrznej, jak i zewnętrznej. Następnie wypoleruj szkła czystą szmatką. Jeśli natomiast nie masz gliceryny w domu, użyj pianki do golenia. Nałóż ją bezpośrednio na okulary, a następnie dokładnie wetrzyj produkt w szkła. Pianka zmniejsza napięcie powierzchniowe, co skutecznie zabezpiecza okulary przed osadzaniem się pary wodnej na szkłach. Ten prosty trik sprawi, że Twoje okulary przestaną parować, niezależnie od tego, jak duża jest różnica temperatur.
Moja babcia sypała sól przed drzwiami wejściowymi. Dopiero wtedy kładła na nią wycieraczkę. To prosty trik, który zimą ratował jej mieszkanie. Mokre buty, kałuże przy drzwiach i wycieraczka, która zupełnie nie daje rady, to codzienność w wielu domach. Śliska podłoga w przedpokoju to nie tylko bałagan, ale też realne ryzyko poślizgnięcia. To trik znany ekspertom od utrzymania czystości, choć mało kto o nim mówi. Zwykła wycieraczka zimą szybko nasiąka wodą. Jej włókna nie są stworzone do wchłaniania dużej ilości wilgoci z mokrych butów. Dlatego najpierw upewnij się, że podłoga pod nią jest sucha. Następnie rozsyp cienką warstwę soli w miejscu, gdzie leży mata. Już po pierwszym wejściu zobaczysz, jak duża jest różnica. Teraz połóż na to wycieraczkę i dociśnij ją stopami, aby dobrze trzymała się podłoża. Sól pochłania wodę z butów, zapobiega przesuwaniu się wycieraczki i zwiększa przyczepność. Podczas wycierania butów działa jak naturalna bariera, która zatrzymuje śnieg i błoto jeszcze przy drzwiach. Efekt widać od razu. Podłoga w przedpokoju pozostaje sucha, bezpieczna i dużo czystsza, a zimowe sprzątanie zajmuje znacznie mniej czasu. To prosty domowy trik na zimę, który pomaga utrzymać czystość w przedpokoju, zapobiega śliskiej podłodze przy drzwiach, ogranicza błoto i wodę z butów oraz ułatwia zimowe sprzątanie w domu. Załóż gumowe rękawiczki na dłonie. Następnie załóż swoje ulubione rękawiczki. Gumowa warstwa tworzy dodatkową barierę ochronną, zatrzymuje ciepło i skutecznie osłania dłonie przed zimnem oraz wiatrem. To szybki sposób, który wyraźnie poprawia komfort w zimne dni. Tak obniżyłam rachunki zimą. Przyklej taśmę dwustronną do ramy. Następnie ściągnij zabezpieczenie i przymocuj folię bąbelkową na całości. Folia bąbelkowa działa jak dodatkowa warstwa izolacyjna, zatrzymując ciepło w pomieszczeniu i chroniąc przed zimnem z zewnątrz. Nie tylko zadbasz o rachunki, ale też poprawisz izolację w domu.